Celem zadania jest otrzymanie trudno rozpuszczalnego wodorotlenku cynku w reakcji, w której bierze udział związek kompleksowy cynku oraz kwas. Tym związkiem kompleksowym jest tetrahydroksocynkan potasu, czyli K tetrahydroksocynkan potasu K2 ZnOH 4 razy, 4 razy wzięte. To jest taki związek. I tutaj mamy zapisać w formie jonowej skróconej równanie, czyli bierzemy sobie anion tetrahydroksocynkanowy, i on reaguje z kwasem solnym, czyli generalnie z jonami H+, które w układzie się znajdują. Co się będzie działo? Jeśli dodamy ilość <clears throat> jonów wodorowych, która jest nienadmiarowa w stosunku do anionu tetrahydroksocynkanowego, to strąci nam się osad wodorotlenku cynku, czyli związku chemicznego, o który jest tutaj pytanie, i powstanie nam woda, ponieważ jest to taka swojego rodzaju reakcja zobojętniania. Tutaj wstawimy dwójkę i tutaj również. Teraz powinny nam się zgadzać wszystkie współczynniki oraz ładunek jednego i drugiego jonu sumaryczny równy 0. W takim razie teraz musimy zapisać jeszcze równanie reakcji roztwarzania osadu, czyli w momencie, kiedy wprowadzamy nadmiarową porcję kwasu solnego, nasz trudno rozpuszczalny wodorotlenek cynku zaczyna z nim reagować i powstaje sól cynku 2, dokładnie chlorek cynku oraz woda. I teraz, żeby nam się zgadzał ładunek oraz stechiometria, powinniśmy wpisać takie współczynniki. Jeszcze chwilkę poświęćmy na sam wzór naszego związku kompleksowego. 4 razy wzięte. Cynk i generalnie wiele metali bloku D tworzy związki kompleksowe, w których metale te przyjmują liczbę koordynacyjną zwykle równą dwukrotności wartości ładunku jonu. Czyli tutaj mamy jon Zn2+ w naszym układzie i ten jon będzie w takim razie koordynowany przez 4 aniony wodorotlenkowe.
Dlatego wpisujemy tutaj czwórkę. Ale generalnie na maturze, czy w ogóle w zadaniach maturalnych w arkuszu będziemy mieć zawsze wskazane, jakiego typu związek kompleksowy będzie powstawał, jeśli mamy na przykład możliwość uzyskania dwóch różnych o różnych liczbach koordynacyjnych, zawsze będzie podane, o który chodzi w zadaniu. Także tak wygląda całe rozwiązanie.